Już jesteś.
Dobrze, słuchajcie, teraz kolejna część audycji. Mam nadzieję, że stoisz w takim miejscu, że ta komórka moja z twoim telefonem będzie dobrze korespondowała. Witam cię serdecznie, jesteśmy już na wizji, na fonii. Stasiu Barski. Bardzo proszę, Stasiu. Czy mam powtórzyć połączenie? No na ten moment, Stasiu, halo? Posłuchajcie, widzę, że on mi tutaj się po prostu najnormalniej w życiu jeszcze raz próbuję w takim razie, bo widzę, że nam wypadł i musicie mieć tą chwilę cierpliwości, a to nieraz bywało, szczególnie w niedzielnych programach, <laughs> bo komórki mają to do siebie, że często się to wszystko rozkłada nam. Głośnik włączam. Jest sygnał jego, to jest jego sygnał, wiadomo, jak ktoś chce zadzwonić. Bardzo proszę. Przynajmniej sygnał zdacie. Telefonu to nie wiem, czy mogę podać. Sygnał. Dobrze, no. Stasiu, Stasiu. No, Stasiu, jest już lepiej. Ja cię słyszę. Czy ty mnie słyszysz?
Tak, teraz się słyszę, bo wczoraj coś tam zerwało rozmowę.
Wiem, stoi sobie tak dobrze przy oknie gdzieś. Dobrze, dobrze jest? Ja cię słyszę, ja cię słyszę. Stasiu, słuchaj, dawno cię nie było w naszej przestrzeni. I taką, tu powiedziałem, taką proponuję małą spowiedź dla ciebie, to znaczy, słuchaj, co się dzieje, bo masz stronę, my zresztą tą stronę w tej chwili będziemy zaraz dosłownie pokazywać, jako ilustrację do tej rozmowy, tak gdzieś z 15 minut, pamiętasz, my się umawiali?
Tak, słucham cię.
Chciałem cię zapytać, co w tej chwili się dzieje, jeśli chodzi o twoje jakieś działania badawcze oraz oczywiście popularyzację, bo wiem, że jakiś program prowadzisz w telewizji we Włocławku, dobrze mówię?
Tak. Powiem tak, jeśli chodzi o te słynne fotografie, które zresztą pokazywałem na UFO Forum nieraz, i to miejsce, w którym te fotografie robiłem, tu się wyciszyło. Od 2006 roku praktycznie ten obiekt nie manifestuje się na fotografiach.
Dobra, poczekaj, ale pozwól, bo wprowadzę naszych widzów w to, bo nie wszyscy wiedzą, że ty pokazywałeś przed kilku laty na forum UFO takie bardzo mocne fotografie, które były komentowane, że albo Stasiu ma kontakt z nimi, albo Stasiu robi sobie z nas żarty, bo to były bardzo blisko widoczne obiekty, jakby w kadrze na górze, no, różne rozświetlenia, no więc oczywiście spór się zrobił w środowisku, ale ty uczciwie mówiłeś, że to są zdjęcia robione nie tylko przez ciebie, a teraz mówisz, że to zjawisko ustało, bo tych zdjęć było dużo, zgadza się?
Tak, no więc powiem tak, gdybym potrafił robić programami komputerowymi tego typu zdjęcia, to myślę, że znalazłbym zatrudnienie w Hollywood przy produkcji filmów. Natomiast stwierdzam uczciwie, że ta seria kilkudziesięciu zdjęć, które wykonaliśmy zresztą w ciemno, bo tych obiektów nie widzimy, ta seria ustała. Próbujemy jakby Jakbym to nazwał prowokacji, czyli chcemy fotografować dalej. Niestety druga strona jakby zamknęła kanał i praktycznie nie dzieje się nic. No poza tym, że gdzieś dalekie obiekty zdarza mi się fotografować, ale to w opcji 10 klatek na sekundę i wtedy na którymś ze zdjęć pojawia się obiekt. No ja myślę, że telewidzowie wiedzą, zdają sobie sprawę z tego, jaka jest szybkość zdjęć profesjonalnym aparatem, kiedy się robi 10 klatek na sekundę. To jest po prostu taka szybkość, że zdania sceptyków dotyczące, że to są owady czy też ptaki uchwycone w locie, nie mają racji bytu, ponieważ przy szybkości 1/10 sekundy owad pozostanie owadem. Zresztą owady udaje mi się również uchwycić przy takiej szybkości, a ponieważ aparat ma dość dobrą rozdzielczość, jest wysokiej klasy, więc jesteśmy w stanie rozpoznać owada lub ptaka bezbłędnie. Natomiast to są obiekty, które możemy tylko uznać za obiekty nieznanego pochodzenia, czyli jak się je określa UFO, z pełną odpowiedzialnością. Halo?
Tak, ja cię cały czas słucham. Chciałem zapytać, co teraz w tej chwili na tapecie jest, oprócz tego, co mówisz, to znaczy, czy prowadzisz jakieś konkretne sprawy, jakieś konkretne tematy?
Teraz od zeszłego roku zajmuję się w dalszym ciągu trochę słynną czupakabrą, o której myślę, że powiem na UFO Forum, łącznie z prezentacją tych szokujących zdjęć, które również znajdziecie na stronę. Tu chciałbym ostrzec tych Państwa, którzy mają, no, że tak powiem, słabe nerwy, żeby tych zdjęć nie oglądali, bo one są szokujące. Mam na myśli, ty je widziałeś, te okaleczone zwierzęta, których to fotografię przesłał mi doktor Wisław z Podopola.
Tak.
No, zajmuję się tym, jak zresztą śledzisz, to wiesz, że kolejne dwa drapieżniki pojawiły się na Słowacji. Na razie jest cisza, czekamy, co będzie dalej. Natomiast praktycznie drugą połowę zeszłego roku i teraz prowadzę sprawę dość ciekawą, a mianowicie tak zwanych nocnych zmor. Wielu z telewizów na pewno zna z dzieciństwa lub z opowiadań, że kogoś w nocy dusi zmora. W 9 przypadkach we Włocławku pojawiło się coś takiego, nawet w jednym przypadku małżeństwo zgłosiło się na policję i tą wiadomość mam od oficerów dochodzeniowych policji, z którymi również mam kontakt, że zgłosiło się małżeństwo, ale najdziwniejsze jest to, że to się zaczęło w tym bloku, nad którym sfotografowałem to pierwsze duże UFO, pamiętasz, na tle niebieskiego nieba nad ranem. To się zaczęło w tym bloku. Do tego stopnia nasilało się to, że to małżeństwo udało się na policję i złożyli oficjalne zawiadomienie, że ktoś w nocy wchodzi im do domu. No oczywiście policja podjęła odpowiednie działania i mimo, że oni mieszkają w bloku, mimo że praktycznie nie mógł się nikt dostać, oni twierdzili, że ktoś jest w domu. I później 8 przypadków kolejnych, gdzie ludzie dzwonili do telewizji podczas programów, które prowadzę, dzwonili i twierdzili, że coś takiego do nich przychodzi. Czyli jak to przebiega? Jest silny ucisk na pierś. Zwykle to się dzieje pomiędzy godziną 2 a 4. I tak jest na całym świecie, jak śledzę podobne przypadki. Zresztą też mam kontakt, Janusz, wiesz, znasz go przecież doskonale, jeden z najsłynniejszych badaczy, Bud Hopkins, który właśnie zajmuje się głównie uprowadzeniami.
Tak.
I tam również on to potwierdza, bo to jest tak zwana godzina wilka.
Tylko on już zmarł, tylko to już on niedawno zmarł, o ile pamiętam, świeża chyba informacja, jak dobrze słyszałem, czy on czasami nie zmarł w ciągu ostatnich kilku miesięcy, 2, 3 miesięcy, mówię o Budzie Hopkinsie.
Najdziwniejsze jest to, że to jest...
Ale ty miałeś kontakty z nim wcześniej, rozumiem. Kiedy miałeś ostatni raz kontakt z Budem Hopkinsem?
Ja dzisiaj nawet do niego jeszcze pisałem na Facebooku, bo mam też kontakt przez Facebook.
To może ja, przepraszam, dobrze, mnie ktoś inny musiał jeden z ważnych ludzi.
Zatem, ale pozwól, że dokończę ci. Miałem jeden przypadek wśród tych 9, gdzie
Zakłóca cię, zakłóca cię.
no właśnie, trochę to jest dziwne, być może telewidzowie nie uwierzą, ale bardzo często podczas takich połączeń, kiedy rozmawiam z ludźmi, no takimi jak ty, z badaczami, to coś jakby przeszkadza. No nie wiem, może jestem za bardzo przeczulony, ale jednak tych przypadków jest na tyle, że można podejrzewać, że ktoś nas podsłuchuje. Nie wiem, czy nasze służby, czy te służby ich, tej drugiej strony, ale te utrudnienia czasami bywają dość dziwne. W kilku przypadkach pojawiły się podczas rozmowy z moimi kolegami, na właśnie na takie tematy pojawiły się dość dziwne głosy, które trudno wytłumaczyć jakimiś wadami technicznymi urządzeń, które nas łączą, czyli telefonów. W każdym razie, wracam się, oczywiście ty mnie słyszysz, ja będę kontrolował cały czas.
Tak, słyszę cię teraz dobrze, jest dobrze.
W jednym z przypadków doszło do tego, że musiałem przebywać przez kilka nocy w domu młodego mężczyzny, który mieszka z rodzicami, ponieważ to coś przychodziło do niego co noc, a czasami kilkukrotnie. Ten człowiek był do tego stopnia wykończony nerwowo, że spał przy zapalonym świetle i po prostu się bał. No na szczęście się to wyciszyło i tak jak mówię, po tych 9 przypadkach na razie jest spokój. Ale mam też kobietę, która napisała do mnie z Mazur. Nie będę podawał z
Rozumiem.
jakiej miejscowości, w każdym razie jest to na Mazurach. 30-letnia kobieta, która mieszka z dzieckiem, z chłopcem 8-letnim, no, u której się dzieją bardzo dziwne rzeczy.
Wiesz, Janusz, my wiemy, ale może telewidzowie nie wiedzą, no bo ktoś powie, no zaraz, chwileczkę, dlaczego dzwonią do Zagórskiego, Barskiego i tak dalej. No myślę, że tutaj nasza działalność zarówno na stronach, jak i medialna, jak i na Facebooku powoduje, że ci ludzie przed nami się odkrywają. Pamiętasz, przecież to było w Wylatowie, gdzie traktowano nas początkowo <laughs> jak intruzów, natomiast kiedy ci ludzie zobaczyli, że znajdują się wśród ludzi, którzy ich rozumieją, którzy starają się uwierzyć, że oni przeżyli coś niezwykłego, nabrali do nas zaufania i przecież pamiętasz te słynne nocne rozmowy, kiedy ci ludzie się przed nami otwierali.
Tak, masowe. Tak, niebywałe rzeczy, ale też ta zdolność do zachowania dyskrecji w sytuacji, kiedy oni cię proszą o dyskrecję, bo nie zawsze tak było, że chcieli wszystkie szczegóły upubliczniać, więc byliśmy jedynymi jakby depozytariuszami pewnych segmentów ich doświadczeń i nigdy ich nie zdradzili. I myślę, że stąd to zaufanie się buduje przez całe lata, prawda?
Tak, oczywiście, ale właśnie poruszyłeś bardzo istotny temat, o którym warto by było telewizom powiedzieć, mianowicie taki, że 99,9, zresztą ty to potwierdzisz, procent przypadków ludzi zgadza się z nami rozmawiać pod warunkiem, że zachowamy całkowitą ich anonimowość.
Jest to duży procent w każdym bądź razie, bardzo duży procent. Bardzo duży procent.
Bardzo duży procent. Zatem tutaj możemy wykluczyć twierdzenia sceptyków, że ktoś potrzebuje sławy medialnej, prawda? Że ktoś chce być w telewizji, ktoś chce publicznie się pokazywać.
Tak.
Nie, ci ludzie właśnie bardzo często mówią, nie może o tym wiedzieć mój mąż, moja żona, moje dzieci, czy najbliżsi, bo po prostu uznają mnie, że ja jestem chory psychicznie, prawda?
Dokładnie tak działa ten mechanizm, Stasiu, tu się doskonale rozumiemy. Powiedz mi jeszcze, to są takie ciekawe sprawy z tymi zmorami, ale chcę też dodać, że takim wielkim sojusznikiem jakby tutaj na tej publicznej nawie alternatywnej tej całej kwestii Czupakabra stał się tutaj dla ciebie oczywiście osobiście, obiektywnie dla nas również Dariusz Kwiecień, który wyciąga tę historię, wiesz, dziwnych stworów Czupakabra w miejscach gdzieś tam typu Góry Sowie, ale nie tylko, gdzie oczywiście sygnalizuje to efekt jakichś tam postnazistowskich jeszcze eksperymentów, które, czy nazistowskich ciągle, które gdzieś tam w podziemnych bazach są robione, a te dziwne istoty są wypuszczane, też same się gdzieś tam wydostają i sieją, że tak powiem, postrach wśród miejsc lokalnej ludności.
Tak, Janusz, jak wiesz, ja dotarłem do pierwszych informacji o Czupakabrze do roku 1867, gdzie w Walii właśnie takie dwa drapieżniki, jak ludzie wtedy mówili, atakowały zwierzęta. Później był rok 1923, to trwa zresztą od przypuszczam, przynajmniej od kilkuset lat, albo i dawniej, no ale my dotarliśmy do tych informacji takich sprzed tam około 200 lat. Natomiast Skoro określam temat, to chciałbym powiedzieć, że najbardziej przerażające jest to, że te zwierzęta giną w zupełnej ciszy. Bo wyobraźcie sobie Państwo, że jest w oborze ponad 200 świni. Załóżmy 60-kilogramowych, opowiadam tu o konkretnym przypadku. Zabudowania są ogrodzone w takim czworokącie, wewnątrz są potężne psy, które no po prostu, gdyby człowiek się tam dostał, to by rozszarpały. Opowiadam to również przypadek z Włocławka, gdzie również dotarłem, gdzie byłem osobiście na miejscu, gdzie widziałem te przerażonych ludzi, gdzie widziałem te okaleczone zwierzęta, w tym przypadku akurat 100-kilogramowe, ale wracam do Opola, gdzie wśród tych 200 świniaków 60-kilogramowych coś zabiło 40. Coś, co działa w sposób, uderza w sposób cichy nocą, psy nie reagują, ludzie nie słyszą, ale najdziwniejsze jest to, że te zwierzęta, które są mordowane w tej ciemności, nie krzyczą, nie kwiczą.
Nie krzyczą.
No wyobraźmy sobie, że kiedy zwierzę się w grupie zabija te pozostałe zwierzęta, alarmują, szczególnie świnie, prawda? Te cięcia precyzyjne, no i brak krwi. Jest to coś przerażającego, coś, co przyznam podczas mojej ponad 40-letniej pracy, jakkolwiek staram się zrozumieć okaleczenia zwierząt, które są dokonywane na pastwiskach, podkreślam, staram się zrozumieć, usprawiedliwić, bo przecież my ze zwierzętami robimy jeszcze gorsze rzeczy. To działanie czupakabry absolutnie nie mam żadnego punktu zaczepienia, nie ma tu żadnej logiki. Ale jeśli to jest obca świadomość, to ona zapewne ma inną logikę jak my i dlatego my tego nie możemy zrozumieć.
Tak, pamiętasz tą sprawę z Krzyżownicy koło Wylatowa, tam pan, czy kolega nasz w sumie, bo też żeśmy wszyscy tam się zaprzyjaźnili, Witek ze swoją córką, też tam głośna sprawa, kiedy widzieli obiekt trójkątny niedaleko domu i wyszli tam powiedzmy przed dom i nagle jakieś dziwne postaci właśnie w kształcie przypominające opis czupakabry widzieli tam i takie przeraźliwe wrzaski, krzyki, które on, jego córka, mówię tutaj o Witku, o Witkowskim, przepraszam, bo on Witkowski, prawda, pamiętasz Krzyżownicy, ona mówiła, że jakby słyszała odgłosy i nie umiała znaleźć słowa i nagle tak padło jej jakby jakieś takie, mówi, dinozaury, jakieś dinozaury, prawda, jak dinozaur wydaje jakiś krzyk, to chyba z tych Spielberga chyba filmu zaczerpnęła tą analogię.
Tak, pamiętam.
Więc to się dzieje, ja też byłem świadkiem takich rozmów i to nie jednej, więc to jest porażające i wytłumaczenie tego fenomenu oczywiście jest różne. Czy to jest efekt eksperymentów genetycznych sprzed wielu, wielu lat i te istoty gdzieś tam sobie żyją w różnych jaskiniach, podziemiach, czy też to są związane z UFO jakieś eksperymenty pokazujące, jak postraszyć ludzi, czyli wypuszczają taką istotę, że tak powiem, która tam gdzieś skacze, gdzieś tam chodzi. Przecież to z Brazylii są nawet zdjęcia i to już dość wiarygodne. Pamiętam, Hezeman przywiózł materiały na forum UFO w 2000 roku, gdzie pokazywał w zasadzie też dokumentalne materiały o czupakabrze, no tak wiarygodne i to było związane z UFO, właśnie z UFO.
Tak, dokładnie, kiedy nadlatuje cylindryczny obiekt, który wypuszcza coś na kształt tej pumy, prawda?
Najdziwniejsze jest to, że w przypadku Izbicy Kujawskiej, gdzie to coś, załóżmy, zamordowało te i pocięło te 4 100-kilogramowe świniaki, gdzie 5 metrów od tej obórki przy otwartych oknach stali ludzie i były psy takie, że jak ja pojechałem na drugi dzień, akurat była policja, która tu podeszła w sposób taki dość śmieszny, no UFO przyleciało, trzeba to zakopać i tak dalej, uśmiechali się. Ale te psy siedziały cały czas na nas. Natomiast i tu był taki przypadek, że również była gęś i dwa kaczory. Jeden kaczor wrócił do połowy z oberwanymi nogami z tyłu, tak jakby to coś nie zdążyło go złapać. I oczywiście w tym przypadku również nie było krwi. Ale w tym przypadku udało mi się również z Hubertem, bo byłem tam z Hubertem Fiałkowskim, zabezpieczyć dwie opuszki sierści, które są aktualnie, mam tutaj je w specjalnym takim zbiorniku, przechowuję i myślę, że skontaktuję się z doktorem Wisłą, który badał przecież te opuszki sierści, które on zdobył właśnie tam, gdzie zginęło te 60 tych 60-kilogramowych świniaków. I on stwierdził, że opuszki nie noszą cechy kotowatych, raczej psowatych, co potwierdza również z innych krajów, między innymi z Meksyku, badania. No oczywiście tutaj były badania konieczne DNA, no ale to są badania bardzo kosztowne. Zatem on badał to metodą mikroskopową, jedynie i na tej podstawie stwierdził. No mamy niewątpliwie do czynienia z czymś, czego nie rozumiemy.
Tak, to jest fenomen bardzo skomplikowany rzeczywiście i bardzo porażający i wprowadzający zamęt do w ogóle wiedzy ufologicznej, a komunikowanie się ze społeczeństwem czy z naukowcami na ten temat jest w zasadzie no niemożliwe, szczególnie z naukowcami. Dla nich to jest jakaś nie do przyjęcia, o ile jeszcze sobie jakoś tam technologicznie UFO pojazd mogą wyobrazić, że ktoś coś widział, o tyle no, coś w rodzaju czupakabry to jest dla nich kompletny odlot, odjazd i oni nie są w stanie mentalnie według mnie z tym się zderzyć w ogóle.
Takie myślę, że tak jak zawsze, przecież my o tym najlepiej, Janusz, wiemy, że naukowcy rozmawiają z nami inaczej w rozmowach prywatnych, a inaczej publicznie. Ale jest jeszcze jedna rzecz, ja ostrzegam przed określeniem naukowcy. Nauka nie jest monolitem. To są poszczególni ludzie ze swoimi własnymi światopoglądami. Dlatego nie jest to zdanie nauki w sensie stricto, tylko to są zdania pojedynczych naukowców, a każdy ma inne, prawda? Czyli tutaj to określenie nauka, naukowcy jest troszkę takie na wyrost moim zdaniem.
No masz rację, co więcej, oni nie mają żadnej kwalifikacji tak naprawdę, żeby zajmować się tym tematem, bo żeby zajmować się sprawami UFO czy czupakabry, trzeba prowadzić badania terenowe, trzeba być specjalistą od kilku różnych dziedzin, prawda? To nie jest tak, że to gdzieś ktoś kształci w środowisku akademickim ludzi pod kątem właśnie takich badań terenowych, więc właściwie ich kompetencje w tych kwestiach są zerowe, bo musielibyśmy takich 5, 10 wziąć i dopiero wybrać i każdy w swojej jakiejś osobnej działce mógłby nam w czymś pomóc, prawda? Na przykład badanie sierści, powiedzmy, które ty pozyskasz, no ale wypowiedzi świadków to psycholog, psychiatra przecież, no albo śledczy kryminolog, więc mnóstwo różnych specjalności trzeba, żeby badać przypadki, którym zajmuje się współczesna ufologia.
No chociażby oczywiście.
Oczywiście. Oczywiście, no chociażby, jak mówię, na razie ten włos czeka zabezpieczony i po prostu być może uda się na w jakiś sposób zbadać. Janusz, nie wiem, ile jeszcze mamy czasu, ale mam jeszcze...
Wiesz, zostało nam tak dosłownie gdzieś ze 4-5 minut zostało nam dosłownie, wiesz?
Dobrze, to opowiemy jeszcze historię Państwu, która mi się wydarzyła dokładnie 15 lipca 2009 roku, kiedy przebywałem, była dokładnie godzina 13:45. Będę to pamiętał do końca życia, jakkolwiek ja wcześniej jako dziecko obserwowałem obiekt. Jednak to był dzień, niebo było bezchmurne, były pojedyncze białe chmurki i kiedy wyszedłem ze sklepu idąc, to jest miasteczko koło Sierpca, nieduże, nagle zobaczyłem nisko nad drzewami, bo to jest miasteczko, no gdzieś załóżmy 300 na 400 metrów, dookoła są pola. Nagle zobaczyłem coś, co w pierwszym momencie pomyślałem, że jest to jakiś ciężki bombowiec, który utracił paliwo i podchodzi do lądowania. Błyskawicznie wyciągnąłem z kieszeni Nokia N97, którą no, wcześniej robiłem też ciekawe zdjęcia, no bo akurat aparatu przy sobie nie miałem. I w tym momencie stało się coś, czego ja, podkreślam, ponad 40 lat się tym zajmuję, nie umiem określić. Nie wiem, czy ja dostałem jakiś przekaz, czy to była moja myśl, czy ktoś wpłynął na moje myśli, ale odebrałem coś takiego. Nie teraz. I w tym momencie ten telefon zaczął szaleć. Zaczęły wskakiwać mi na ekran programy, co do których musimy wejść w menu, głębokie menu. On po prostu oszalał. Więc w tym momencie zrozumiałem, że nie sfotografuję i przepraszam za wyrażenie, z rozjawioną buzią patrzyłem, co się dzieje na tym niebie. Ten obiekt idzie z szybkością helikoptera. Pozorna jego wielkość to jest około 80-90 metrów. Idzie ode mnie w odległości 800 metrów kilometr. Tak, być może to było bliżej, ale nie chcę tu upiększać. W tym momencie, kiedy podlewam aparat, mija mnie kobieta. Jest środek tego miasteczka, są ludzie, akurat dworzec PKS-u. I ona patrzy, co ja fotografuję na niebie. I wyobraźcie sobie, że ona nic nie widzi, bo gdyby to zobaczyła, to by usiadła. I kiedy to było w połowie tej mojej obserwacji, to trwało 15-18 sekund, nagle to potężne cygaro w środku zaczęło się dzielić jakby taką mgłą i w pewnym momencie wystrzeliło oczywiście cały czas bezgłośnie, z taką szybkością, że zniknęło mi z oczu. Ale najdziwniejsze jest to, że ja, powiedziałbym stary kozak ufologiczny, w pewnym momencie w biały dzień w środku miasta poczułem strach. To był ułamek sekundy. Poczułem obcość tego czegoś. Tłumaczyli mi tu koledzy, nawet psycholodzy, że no być może dlatego, że to nie żadnego huku nie było, że żadnego dźwięku, że być może dlatego. Ale w pewnym momencie zrozumiałem, co czuje człowiek, który nie interesuje się UFO i nagle coś takiego go spotyka. Ja już nie mówię o porwaniu, o wzięciu na pokład, ale zobaczeniu czegoś tak ogromnego na niebie.
Muszę powiedzieć taką rzecz. Mężczyźni mnie zrozumieją, a może wszyscy. Ja musiałem tego dnia jechać do mojego przyjaciela i wypić wódkę. Ja byłem tak psychicznie rozbity, że nie potrafiłem sobie znaleźć miejsca.
Rozbity.
To po prostu, przyznam się Państwu tutaj szczerze, to przerosło moje siły. To przerosło mój zasób postrzegania świata. To było coś, z czym do dzisiaj nie mogę sobie poradzić. Wiem, że był to jakiś potężny obiekt, ale najbardziej jest dziwne to, proszę mnie źle nie zrozumieć, ja przypuszczam, że on się odkrył tylko dla mnie.
Mhm.
Bo przecież ta kobieta, która patrzyła, co ja fotografuję, musiała to zauważyć. Najdziwniejsze jest jeszcze z tego wszystkiego to, że trwały akurat żniwa. Ja pojechałem tam, to był piątek, ja pojechałem tam w poniedziałek i zrobiłem serię zdjęć. Na stronie jest to opis, jest artykuł, jest tam taka animacja, ale jest również zdjęcie. Następnego dnia zrobiłem na tle lotu tego obiektu, na tej osi lotu zrobiłem sfotografowałem czarny trójkątny obiekt, który tam przebywał. Oczywiście był to obiekt niewidzialny dla oka. Ale jeszcze chcę powiedzieć jedną rzecz, ponieważ również pracuję tu w radio, kilkanaście lat prowadzę audycję na ten temat, więc poprosiłem kolegów z radia, jak i kolegów z drugiego radia, które mają zasięg około 150 km, którzy co 2 godziny nadawali apel, żeby się zgłosił ktoś, kto widział potężny obiekt, który leciał. Wyobraźcie sobie Państwo, że nie zgłosił się nikt. Zatem trwały na polach żniwa. Ja jechałem tym samochodem i widziałem, jak ludzie pracowali. Musieliby to widzieć, a jednak tego nie widzieli. Więc ten przypadek przedstawia jeden, powiedziałbym, jeden ze sposobów, czy też modus operandi, w jaki sposób oni działają.
Tak, wybierają często osoby, którym się mogą pokazać.
Że
Słuchaj, takich historii niesamowitych oczywiście mamy mnóstwo ze względu na to, że prowadzimy te badania, ale nie ma to jak usłyszeć bezpośrednio od badacza takie wyznanie wiary. Ja też takie kilka historii miałem. Stasiu, no, obiecaliśmy sobie, że będziemy się teraz, ponieważ ty tam współpracujesz i działasz, tworzysz program telewizyjny u siebie, my tutaj mamy swoją telewizję niezależną we Wrocławiu, że będziemy dość często się komunikować i wzajemnie przekazywać sobie informacje z naszych przestrzeni. Chcę Ci serdecznie podziękować za tą bardzo ciekawą wypowiedź. No, pozdrowić tam wszystkich, którymi współpracujesz. Widzimy się na forum UFO 29 tutaj kwietnia we Wrocławiu będziesz miał wystąpienie.
oczywiście,
Czekamy na Ciebie. W międzyczasie myślę, że będzie jeszcze kilka połączeń tutaj na tej linii, prawda, i wymiana informacji.
oczywiście, naturalnie. Jeśli mi dasz jeszcze 15 sekund, chciałbym Państwu powiedzieć, że na Facebooku, na głównej tej stronie tytułowej jest zdjęcie dziecka. To jest zdjęcie z lat 50. Dziecko jest w wózku, a tym dzieckiem na niebie jest UFO, to jest czarno-białe zdjęcie. I za tym dzieckiem coś jest. Nie wiem, co jest za dzieckiem, ponieważ jakość techniczna zdjęcia z lat 50. jest taka, jaka jest, natomiast obiekt jest widoczny technicznie. Teraz pytanie, dlaczego UFO manifestuje się Barskiemu, a nie innym? To ja się pytam, dlaczego UFO pojawiło się na zdjęciu moim z lat 50. i przeleżało w archiwach rodzinnych, żeby było jeszcze ciekawiej, u mojej rodziny, i odnalazłem 2 czy 3 lata temu.
Dlaczego już wtedy, kiedy miałem, mogę tam mieć na tym zdjęciu około 2 lat, na niebie, na czarno-białym zdjęciu jest za mną UFO? Nie wiem.
No to bardzo, bardzo, bardzo ciekawe to jest, ale to potwierdza ten syndrom UFO, choćby w też serialu tym dokumentalnym Taken Spielberga, świetnym, puszczanym akurat chyba przez jeden z kanałów telewizji, ale nie, typ chyba kanał PRI był, pokazujący historię wielorodzinnych, że tak powiem, całej genealogii rodziny, która jest dotknięta syndromem spotkań i porwań i spotkań z UFO, więc to jest raczej zasada niż jakiś wyjątek, że ci, którzy zajmują się badaniem tego fenomenu, mają często od dzieciństwa jakieś dziwne doświadczenia z tym zjawiskiem i pod tym względem tylko znalazłeś jeden z ważnych dowodów, że ciebie też to dotyka od młodych dziecięcych lat.
Myślę, że
I myślę, że będziemy o tym też mogli jeszcze porozmawiać przy najbliższej okazji, Stasiu. Także jeszcze raz serdecznie Ci dziękujemy i do kolejnego zobaczenia, usłyszenia.
dlatego wiesz, Janusz, dlaczego my nie lubimy, kiedy dziennikarze nas pytają, czy wy jesteście wybrani? Nie, drodzy Państwo, my nie jesteśmy wybrani. Ktoś wyznaczył nas i nie wiemy dlaczego, prawda? Możemy się tylko domyślać.
Czasami sami się wyznaczamy. Tak, to jest fascynujące. Dziękuję Ci, Stasiu, jeszcze raz za tą rozmowę i do usłyszenia, do zobaczenia.
Pozdrawiam najpiękniejsze miasto w Polsce, Wrocław, które bardzo kocham i do którego zawsze wracam, ponieważ mam tam wielu przyjaciół, między innymi ciebie, mojego najlepszego przyjaciela.
Dziękuję, Stasiu.
Pozdrawiam Państwa i pozdrawiam wszystkich znajomych i ciebie, Janusz.
Dziękuję serdecznie. Czekamy, wracamy na Ciebie, czekamy. Serdeczności, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia. Miłego wieczoru, do usłyszenia.
No, dziękujemy Stasiowi. No, Stasiu to jest ostra jazda i mi się zawsze podoba, jak on mówi. To jest kolejny odcinek naszego dzisiejszego spotkania. Nie będę przedłużał, bo mamy jeszcze w sumie 3 punkty, a czasu coraz mniej. Więc kończąc małą planszą, zaraz zapraszam na kolejne ważne wydarzenie.